Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po dziewięćset siedemdziesiąt cztery Rozporządzenie Ministra Finansów punkt pierwszy z dnia piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zmieniające rozporządzenie w sprawie szczegółowych warunków, jakie musi spełniać rynek regulowany oraz platforma aukcyjna punkt drugi na podstawie artykułu siedemnaście ustawy jeden punktu jeden ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące piątego roku o obrocie instrumentami finansowymi Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja siedemset dwadzieścia dwa i tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja osiemset dwadzieścia i punkt trzeci zarządza się, co następuje, paragraf punkt pierwszy rozporządzenie Ministra Finansów z dnia dwunastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie szczegółowych warunków, jakie musi spełniać rynek regulowany oraz platforma aukcyjna Dziennik Ustaw pozycja punkt szósty wprowadza się następujące zmiany, punkt pierwszy w paragraf a w ustawie jeden wprowadzenie do wyliczenia otrzymuje brzmienie: spółka prowadząca rynek regulowany zarządza ryzykiem operacyjnym, na które jest narażony prowadzony przez nią rynek regulowany, w tym ryzykiem związanym z wykorzystaniem technologii informacyjno-komunikacyjnych, zwanych dalej I S T, zgodnie z wymogami określonymi w rozdziale i rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady U E z dnia czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie operacyjnej odporności cyfrowej sektora finansowego i zmieniającego rozporządzenia W N, U N, U N, U N oraz U Dziennik U Ż, U L trzysta trzydzieści trzy punkt siódmy punkt drugi z roku, z póź, z punkt trzeci, zwanego dalej rozporządzeniem, a w szczególności w ustawie dwa uchyla się punktu, punkt drugi po paragraf cztery dodaje się paragraf A w brzmieniu, paragraf A. Spółka prowadząca rynek regulowany posiada rozwiązania techniczne i organizacyjne zapewniające punkt pierwszy odporność operacyjną zgodnie z wymogami określonymi w rozdziale i rozporządzenia, w tym a odporność systemów transakcyjnych rynku regulowanego. Wydajność systemów transakcyjnych rynku regulowanego pozwalającą na obsłużenie znacznego wolumenu zleceń lub komunikatów. Prawidłowy obrót instrumentami finansowymi w przypadku zaistnienia warunków dużych napięć rynkowych. Przeprowadzanie pełnych testów spełniania warunków, o których mowa w L I T. A myślnik, punkt pierwszy Minister Finansów kieruje działem administracji rządowej myślnik instytucje finansowe na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punktu trzy rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Finansów Dziennik Ustaw pozycja punkt dziesiąty. Punkt drugi niniejsze rozporządzenie w zakresie swojej regulacji wdraża. Punkt pierwszy Dyrektywa Parlamentu Europejskiego i Rady U E z dnia czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany dyrektyw P, P, Ł, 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 Ł oraz U w odniesieniu do O P myślnik racyjnej odporności cyfrowej sektora finansowego Dziennik U Ż. U L trzysta trzydzieści trzy punkt siódmy punkt drugi z roku. Punkt trzeci. Punkt drugi Dyrektywę Parlamentu Europejskiego i Rady U E z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmieniającą dyrektywę U E w sprawie myślnik rynków instrumentów finansowych Dziennik U Ż. U L S punkt ósmy punkt trzeci punkt czwarty. Punkt trzeci Zmiana wymienionego rozporządzenia została ogłoszona w Dzienniku U Ż.
U L S punkt drugi punkt trzeci punkt czwarty Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S dziewięćset siedemdziesiąt cztery punkt drugi Ciągłość działania, w tym strategie na rzecz ciągłości działania w zakresie I T i plany reagowania i przywracania sprawności ustanowione zgodnie z artykułu jedenaście rozporządzenia, zapewniające ciągłość świadczenia usług w przypadku awarii systemów transakcyjnych rynku regulowanego. Punkt trzeci po paragraf pięć dodaje się paragraf A w brzmieniu paragraf A. Spółka prowadząca rynek regulowany, która przekazuje dane do Centrum Danych Dostawcy Informacji Skonsolidowanych, o którym mowa w artykuł dwa ustawie jeden punktu trzydzieści pięć rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady U E z dnia piętnastego maja dwa tysiące czternastego roku w sprawie rynków instrumentów finansowych oraz zmieniającego rozporządzenie U N ustanawia mechanizmy zapewniające spełnianie standardów jakości danych zgodnie z artykułem tego rozporządzenia. Punkt czwarty paragraf A w ustawie dwa w punktu cztery po wyrazach nie będący firmą inwestycyjną dodaje się wyrazy bankiem państwowym prowadzącym działalność maklerską. Po ustawie dwa dodaje się ustawie A w brzmieniu. A spółka prowadząca rynek regulowany zapewnia, aby status członka danego rynku regulowanego posiadał dał co najmniej trzech członków wykazujących się znacznym stopniem aktywności, z których każdy ma możliwość interakcji ze wszystkimi pozostałymi członkami, w odniesieniu do kształtowania się cen na tym rynku regulowanym. W ustawie trzy po punktu jeden dodaje się punktu A w brzmieniu, a bankowi państwowemu prowadzącemu działalność maklerską, punkt piąty paragraf. A w ustawie jeden w punktu jeden po wyrazach wyłącznie firmy inwestycyjne dodaje się wyrazy banki państwowe prowadzące działalność maklerską. W ustawie dwa wyrazy firm inwestycyjnych i zagranicznych firm inwestycyjnych zastępuje się wyrazami firm inwestycyjnych, banków państwowych prowadzących działalność maklerską i zagranicznych firm inwestycyjnych. W ustawie cztery otrzymuje brzmienie, punkt czwarty spółka prowadząca rynek regulowany, o której mowa w ustawie, wdraża odpowiednie rozwiązania umożliwiające jej odróżnienie zleceń składanych z wykorzystaniem bezpośredniego dostępu elektronicznego i transakcji zawieranych wskutek takich zleceń od zleceń i transakcji realizowanych przez samą firmę inwestycyjną, sam bank państwowy prowadzący działalność maklerską albo samą zagraniczną firmę inwestycyjną nieprowadzącą działalności maklerskiej na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, które udostępniły możliwość składania takich zleceń i zawierania transakcji oraz, w razie konieczności, wstrzymanie realizacji zleceń składanych z wykorzystaniem bezpośredniego dostępu elektronicznego i transakcji zawieranych wskutek takich zleceń niezależnie od zleceń i transakcji realizowanych przez firmę inwestycyjną. Bank państwowy prowadzący działalność maklerską albo zagraniczną firmę inwestycyjną nieprowadzącą działalności maklerskiej na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, które udostępniły możliwość składania takich zleceń i zawierania transakcji. W ustawie pięć po wyrazach klientowi firmy inwestycyjnej dodaje się wyrazy banku państwowego prowadzącego działalność maklerską. Punkt szósty po paragraf dziesięć dodaje się paragraf A w brzmieniu. Paragraf A. Spółka prowadząca rynek regulowany, która umożliwia składanie zleceń z wykorzystaniem handlu algorytmicznego, posiada rozwiązania i procedury Zgodne z wymogami rozporządzenia delegowanego Komisji U E z dnia czternastego lipca dwa tysiące szesnastego roku, uzupełniającego dyrektywę Parlamentu Europejskiego i Rady U E w odniesieniu do regulacyjnych standardów technicznych określających wymogi organizacyjne w zakresie systemów obrotu, zapewniające, że handel algorytmiczny nie będzie prowadził lub przyczyniał się do powstania na tym rynku zakłóceń obrotu instrumentami finansowymi oraz zapewniające zarządzanie zakłóceniami obrotu instrumentami finansowymi, które wynikają z takiego handlu algorytmicznego, w tym punkt pierwszy zobowiązujący członka rynku regulowanego do przeprowadzania odpowiednich testów algorytmów oraz zapewniające warunki ułatwiające przeprowadzenie takich testów, zgodnie z wymogami określonymi w rozdziałach i rozporządzenia. Punkt drugi umożliwiający ograniczenie liczby niewykonanych zleceń w stosunku do liczby transakcji, które członek tego rynku regulowanego może prowadzić. Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S dziewięćset siedemdziesiąt cztery punkt trzeci umożliwiający spowolnienie przekazywania zleceń w przypadku ryzyka osiągnięcia przez system transakcyjny maksymalnej wydajności oraz ograniczenia minimalnej wielkości zmiany ceny, jakiej można dokonywać na myślnik rynku regulowanym. Punkt siódmy uchyla się paragraf punkt drugi paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia, z wyjątkiem paragraf jeden punktu trzy i punktu cztery lit, które wchodzą w życie z dniem dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Minister Finansów, Ann Domański.